Siema! Dzisiaj analizki, można powiedzieć, najważniejszych partii turnieju w Gliwicach, organizowanego przez Zbigniewa Paklezę, gdzie zająłem drugie miejsce. I półvlog z tego turnieju razem z analizami pozostałych siedmiu partii jest już na kanale, jest to poprzedni odcinek, chyba wleciał we wtorek. Zdobyłem osiem na dziewięć punktów i bardzo fajne partie pograłem, więc zapraszam serdecznie. I tutaj grałem z centymetrem Michałem Mazurkiewiczem, ranking prawie dwa tysiące dwieście i jest to mistrz świata w szachach podwodnych. Zagrałem C cztery, G sześć, skoczek C trzy, goniec G siedem, takie struktury królewsko-indyjskie ustawił. D trzy, ja klasycznie gram swoje głupoty, ale agresywne głupoty przynajmniej. Goniec E dwa, skoczek C sześć, H trzy. Zawsze to powtarzam, no ale po prostu skoczek F trzy mi się nie podobał, bo wtedy związanie gońcem, a jak zagram H trzy, to ten goniec średnio ma się gdzie znaleźć. Roszada, skoczek F trzy, skoczek H pięć, no dość agresywny. Agresywną opcję wybrał przeciwnik, no bo chce wlecieć na G trzy i pozbawić mnie gońca. Ale ja jestem w miarę z tego zadowolony, bo ten goniec za dużo nie robi, jest poblokowany przez własne pionki, więc chętnie na to poszedłem, nawet kosztem roszady. Czyli G cztery zaatakowałem skoczka, skoczek wjechał, wieża G jeden, już się ustawiam do ewentualnego ataku. Bicie, odbicie, jedna figurka lekka już zgarnięta, skoczek D cztery, bicie, odbicie, druga figurka zgarnięta, goniec E trzy, E pięć. No to zgarnąłem kolejną figurkę, ale tu już musiałem policzyć, bo było bicie, bicie, presja na skoczku, ale też widziałem, że hetman się otworzył. No a hetman H cztery z szachem i tu mi pion wisi. Ale skoczek D pięć i sobie policzyłem, że po hetman H cztery mogę po prostu odsunąć króla, bo hetman nie może wybić, bo wtedy mam wieża H jeden i hetman wisi. Jak pójdzie na G trzy, no to atakuję wieżą, a jak zbije, no to mam szach na F sześć skoczkiem, no i też zdobycie hetmana. Dlatego goniec na E sześć poszedł, no to zrobiłem długą roszadę, żeby zejść z tego szacha, a przy okazji schować króla po drugiej stronie szachownicy, żeby móc jechać na przeciwnika. Nie boimy się lepszego zawodnika. Goniec bije D pięć, czyli ostatnia lekka figurka poszła się rąbać. No i mamy od szesnastego posunięcia, od siedemnastego w zasadzie, mamy partię ciężkofigurową, grę środkową, ciężkofigurową. Odbiłem pionkiem z C, otwierając tutaj linię. Nie podobało mi się, że jak odbiję pionkiem z E, to w którymś momencie prościej będzie przeciwnikowi podważać moją strukturę ruchem B pięć. Więc wolałem odbić pionem, króla zawsze schowam na B jeden, no i te piony są daleko, więc nie jest tak łatwo tutaj przebijać w jakiś sposób po tej otwartej linii. Nastąpiło E bije F cztery i to wiedziałem, że nie straciłem pionka, ale hetman F dwa atak na dwa pionki, szach, odsunięcie króla i hetman F sześć, więc niby obrona.
No ale któregoś z tych pionków w którymś momencie uda mi się zgarnąć. Tylko to, o czym wcześniej myślałem, zanim to wszystko nastąpiło, czyli, czyli teraz, to sobie myślałem, że będzie bicie, atak, szach, odsunięcie, hetman F sześć i sobie policzyłem, że zagram G pięć, hetman się odsunie, zagram wieża G cztery. No i zdobędę pionka, zbiję hetmanem. Ale jak już to stanęło, to stwierdziłem, F sześć jest problematyczne dość mocno. I sobie policzyłem, że jest bicie, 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 wieża bije z szachem, odbicie, wieża G jeden, pion broni i H cztery, podważam tą strukturę, bicie, odbicie z szachem, król H siedem, no i stwierdziłem, że to nie ma sensu. Piona nie mogę zbić, bo pion z linii H mi ucieknie. No a dwa piony wolne, no to na chillu przeciwnik zrealizuje. Więc musiałem trochę zmienić plan, tu trochę czasu straciłem i wymyśliłem sobie ruch H cztery. Bo nie śpieszy mi się z ruchem G pięć, a też problem polega na tym, że jak zagram na przykład, nie wiem, wieża na F jeden, na F jeden, żeby zdobyć piona, no to G pięć i pozycja jest ustabilizowana. Nie podobało mi się to. Więc zagrałem H cztery, żeby po pierwsze zablokować ruch G pięć, bo jak nastąpi tak o, no to bicie, bicie i po pierwsze ten pion wisi, po drugie linia mi się otwiera, po trzecie mogę atakować piona z linii F. Mm, no a po kolejne chcę już zagrać G pięć z planem wieża F jeden. Bo w tym momencie jak chciałem grać to G pięć, hetman się odsuwał, to musiałem grać wieża G cztery zamiast wieża F jeden, bo bym stracił piona. A tak to już mogłem zagrać właśnie G pięć. Wieże próbują się zdwoić, ale ja przeprowadzam swój plan. Hetman do centrum, wieża G F jeden. Nie mogłem tą wieżą, jak sobie liczyłem, bo wieża na C osiem i nie mogę zbić piona, bo dostaję wieża C jeden. Otóż nie dostaję. Yy... Bo nie zauważyłem, że hetman <laughs> też patrzy się, też patrzy się na to pole, czyli praktycznie można to wybić i, po odbi- i nie ma odbicia, bo hetman bije, czyli doszłoby do takiej pozycji. Czy ja to jest lepsza pozycja? No, Kompek mówi, że koło remisu. Mam tu swoje atuty, stworzę presję na siódmej linii, do tego wieża może wjechać, ale hetman jest dość aktywny, więc no tak w obie strony by to mogło pójść. Źle policzyłem, zdarza się. No ale na spokojnie zagrałem wieżą z G na F jeden, też po to przygotowałem ten ruch H cztery, więc mimo że tego nie liczyłem, to intu- intuicyjnie jakoś mi to weszło. F sześć, bicie, odbicie, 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 odbicie i to wszystko sobie policzyłem. No i tu nie byłem pewien, czy chcę grać wieża F jeden z szachem, czy bić na G pięć. No bo wieża F jeden, jakby się wieża zasłoniła, zasłoniła, no to spoko, bicie, bicie, bicie. I nie boję się, że tu jest dwa na jeden, bo zawsze królem podejdę na tą stronę szachownicy, a król nie będzie mógł jakoś agresywnie mnie atakować, bo zawsze mam przełom, przełom w postaci E pięć. No i bicie i wtedy pion ucieka. Więc to mi się podobało. No ale po wieży F jeden stwierdziłem, że król pójdzie na G siedem i co mi to da? Se zbiję piona i nic mi to nie da. Będzie przebicie przez H pięć i gramy sobie dalej. A i tak ten król chce iść na G siedem, więc czemu miałbym mu pomagać? Więc zbiłem pionem, król i tak poszedł na G siedem.
I tu się zacząłem zastanawiać, no bo wieża F jeden nie podobało mi się, bo H pięć odbicie, odbicie, no i mój król jest odcięty, a pion razem z królem będzie sobie iść. Liczyłem też wieża C jeden i tu też nie byłem przekonany, bo jeśli nas-, następuje wybicie, no to, no to spoko, no ale wieża się odsuwa na F siedem, a wieżą nie bardzo mam gdzie wejść, żeby coś zaatakować, bo te piony są dość szybkie mimo, mimo wszystko. Mm, tu jakby król C dwa na przykład poszedł, no to H pięć, bicie, odbicie, król B trzy, G pięć, no i ten pion jest niebezpieczny, nie podobał mi się. Szach tutaj, król C cztery, wieża F dwa i do czegoś takiego sobie doliczyłem. I no nie byłem przekonany, bo ten pion jest strasznie groźny, do tego wieża mi, wybi-, wy-, mi wybije te dwa pionki, no ogólnie raczej e, przypał. E, dlatego zagrałem wieża H jeden, żeby powstrzymać ruch H pięć i stwierdziłem, będę sobie stał w miejscu. E, no mój król jest odcięty, co jest problemem, ale jak będziemy tak sobie stać, no to zagram sobie A cztery, najwyżej wyjdę przez A dwa i B trzy, żeby trochę bliżej być. No a moim głównym planem, jak się wieża gdzieś odsunie, no to zdobyć piona z D cztery. Wieża się odsunęła, zagrałem król C dwa z planem król B trzy, król C cztery. I to, co ja tu liczyłem, no to wieża F dwa z szachem, król B trzy, wieża G dwa atak na piona, król C cztery i wieża bije B dwa. Na przykład król bije D cztery, wieża bije A dwa i stwierdziłem, że jakieś szanse na, szanse na przełom tu powinienem mieć. I słusznie, bo wieża B jeden z atakiem na piona, pion musi się zasłonić i wieża C jeden, zgarniam piona z D sześć. No i mamy wyścigi, ale mój król jest dość aktywny. W partii nastąpiła wieża F trzy, czego nie brałem pod uwagę, no a to blokuje mojego króla. Nie mogę zagrać król B trzy, bo tracę piona. Dlatego zagrałem wieżę G jeden, żeby przynajmniej piona nie stracić. H pięć, bicie, odbicie i to sobie policzyłem. Byłem niemal pewien, że pójdzie H pięć i stwierdziłem, poświęcę piona, żeby zastosować jeden triczek. Może przeciwnik nie zauważy. I się udało. Wieża bije D trzy z szachem, król C cztery, atak na wieżę i piona. I tu to, co ja się bałem, można powiedzieć, to wieża E trzy, że zbiję sobie piona, wieża E dwa, no i nie mogę e, ruszać pionami, bo zawsze wieża zbije, a do tego wieża jest aktywna i pobije mi pionki. Kompek mówi, że jest zero zero, ale ciężko by mi było to grać, tak mi się wydaje. Jednak w partii nastąpiło wieża D dwa i tu następuje mój triczek, czyli E pięć. Poświęcam piona, żeby ruszać pionem z linii D, a wieża jest zablokowana przez własnego piona. Nastąpiło król G siedem, E bije D sześć i generalnie to E pięć mi praktycznie wygrało partię. Król F siedem, bardzo dokładny ruch wieża E jeden, żeby król nie mógł podejść. No to trzeba jakoś wieżę przetransportować na ósmą linię. No to wieża C dwa z szachem, król bije D cztery, wieża C osiem, no ale ja wjeżdżam swoją na siódemkę z szachem, król F siedem, bicie piona.
Wieża D osiem, jakby najpierw nastąpiło G pięć, żeby ten pion uciekał, to wychodzi dokładnie to samo praktycznie. D siedem, atak na wieżę, wieża musi się odsunąć i podchodzę królem. Zaraz król C sześć, D sześć, no i król C siedem na, na przykład. W partii wieża D osiem od razu, król C pięć, G pięć, jakby był szach, to zasłaniam się wieżą. G pięć, król C sześć, G cztery, D siedem i tu czas przeciwnikowi spadł, ale mam już totalnie wygraną i to widziałem. Po król E siedem, który chciał zagrać przeciwnik, ale nie zdążył. Miałem przygotowane D sześć z szachem, król E sześć i triczek w postaci wieża B trzy. Poświęcam piona, żeby odsunąć króla i zbić wieżę. Tak oto wygrałem z mistrzem świata w szachach podwodnych. Sukces! I klasycznie, jakby ktoś chciał ze mną potrenować, zapraszam na stronę szachomania kropka p l, gdzie jestem trenerem. No to druga partia z I M M Brodą, znanym i lubianym, nastąpiło D cztery F pięć, czyli ponownie Holenderka. Tak jak w innych partiach z tego turnieju, które są w poprzednim odcinku, zapraszam serdecznie, bo bardzo fajnie wyszło. C cztery, skoczek F sześć, skoczek F trzy, G sześć, G trzy, goniec G siedem i roszada. Jest to wariant leningradzki, główna linia, i B cztery. To rzadko mi tak grają ludzie, jeśli w ogóle kiedykolwiek ktoś tak mi zagrał, no ale spoko. Trochę agresywnie. No to D sześć, C sześć, no i plan hetman C siedem, skoczek D siedem i przebijanie przez E pięć. Hetman C siedem, no i D pięć. Podobnie grał mi I M Kowalski bodajże na turnieju w Opolu, gdzie też ostatnio grałem, też jest półblok na kanale. E pięć, bicie, odbicie, bicie w przelocie oczywiście, hetman C dwa i H sześć. Ogólnie twierdziłem, że dobrze tu stoję, jak widać jest zero zero, więc wyszedłem z debiutu, to już jest dla mnie sukces, patrząc na to, że nie mam go jakoś mega dopracowanego. I zagrałem H sześć, no bo normalnie chciałbym zagrać skoczek D siedem z rozwojem, ale wtedy skoczek G pięć, presja na gońcu, no i nie ma gdzie się znaleźć. A nie chcę wymieniać gońca za skoczka, przy, przynajmniej nie w tym momencie. Dlatego H sześć, skoczek B D dwa, skoczek B D siedem, skoczek B trzy, skoczek E pięć, rozwijamy się i C pięć. No to wybiłem z szachem, odbicie i tu wpadłem w głębszy namysł. Bo to, co chciałbym zagrać, no to goniec D pięć, no bo chciałem usunąć gońca białopolowego, bo on tu fajnie sobie hula na długiej przekątnej. No i goniec D pięć niestety mi nie działało, no bo bicie skoczka. I po odbiciu jest bicie z szachem, odbicie, no i te piony nie podobały mi się, wieża wjeżdża na wolną linię, no i na słabościach mnie dociska plus zero przecinek siedem dla przeciwnika. Drugie, o czym sobie myślałem, no to jakiś skoczek E cztery, żeby wymienić gońce, no ale wtedy jest bicie, odbicie, odbicie i niby zdobyłem gońca białopolowego za skoczka, no ale nie mam piona.
Może coś po dziurach dałoby się zrobić, ale nie podobało mi się to też. I ostatecznie zdecydowałem się na dość kontrowersyjny ruch, ale okazało się, że najlepszy w pozycji, czyli goniec bije B trzy. Oddałem mojego gońca białopolowego z planem, że po odbiciu zamknę pozycję. I te gońce nie mają jak się rozhulać, a po drugie zaraz wjadę skoczkiem na placówkę na E cztery, gdzie będzie bardzo silny i wymienię jednego z gońców. Powinno być spoko. Nastąpiło A cztery z planem jakiegoś B pięć w przyszłości, co delikatnie się tego przestraszyłem i po skoczek E cztery, co było dobrym ruchem, wieża A D jeden. Tu też groziłem skoczek D dwa z widełkami jak coś. I po wieża A D jeden, nie wiem, czy nazwać to paniką, ja bym bardziej stwierdził, że trochę chciałem być zbyt agresywny. Po tym jak miałem komplet punktów, stwierdziłem, a nie boję się, zagram B sześć, nie będę stał w miejscu. Jakbym stał w miejscu, coś typu bicie, odbicie, hetman G siedem po wymianie hetmanów, to ciężko przegrać tą pozycję generalnie. No, niestety e, chciałem grać na wygraną i zagrałem B sześć, co było delikatnie mówiąc blunderkiem i w sumie przez to przegrałem partię, mimo że kompek wskazuje e, tylko plus zero przecinek trzy. Bicie, odbicie, goniec bije G siedem, odbiłem hetmanem i B pięć. Przeoczyłem ruch B pięć po prostu, że to podważa te moje pionki, no i mam ogromną słabość na D pięć. <clears throat> I tu ponownie się zamyśliłem. Liczyłem sobie hetman C trzy głównie. No i po biciu było odbicie i niestety wieża C jeden i skubałem pionka, ale wtedy wieża bije C sześć. Mogę pobronić pionka z D pięć, no ale on w którymś momencie padnie, do, do tego ta wieża bardzo aktywna na szóstej linii. No nie podobało mi się to. Drugie, co, co, na co zerknąłem, no to skoczek C pięć, ale to też mi się nie podobało, bo hetman się w sumie odsuwa gdziekolwiek, a presji jest bardzo dużo. Ostatecznie wybiłem, dość słusznie, ale no tu już przeciwnik przejął tą pozycję. I tu spodziewałem się, że hetman bije D pięć z szachem, że coś tam się zasłania na przykład, no i gramy sobie dalej, przewaga białych. A tutaj przeciwnik zbił, co niewiele zmieniło, bo i tak jestem związany i nic nie mogę z tym zrobić. Zagrałem hetman F siedem, bicie, odbicie, odbicie. I tu już miałem mało czasu i trochę nie miałem weny, jak grać tą pozycję. Najchętniej bym wycofał skoczka, no bo jednak nie podoba mi się, że mój pion będzie osamotniony, no ale nie mogę, bo wieża wtedy wjeżdża. Dlatego wymieniłem jedne wieże i zagrałem wieżę F sześć, żeby tu pobronić wszystkiego. Licząc na ostatni trik w tej pozycji, bo stwierdziłem, że z pionem mniej w takiej pozycji, no to na pewno przegram. I po biciu, odbiciu i wieża E pięć z niby utratą piona, zagrałem wieża F pięć. Jeśli wieża by poszła na szóstą linię, no to biję piona i liczę na to, że ten jeden pion jakoś mi zremisuje partię. No a po biciu liczyłem, że może mój król będzie wystarczająco aktywny, żeby zbić piona i doprowadzić piona. Przynajmniej mam jakąkolwiek kontrę w tej pozycji, ale, ale to też jest przegrane. No i Broda się nie pomylił. Król G dwa, król F siedem, G cztery.
I tu bardzo chciałbym móc przepchać, żeby ten król nie miał jak iść do przodu zbytnio, no ale widziałem, że jest H cztery i nawet nie mogę królem przejść w tą stronę, bo zawsze jest przełom przez G pięć i ucieczka piona z linii H. Dlatego z bólem serca wybiłem i król G trzy, król E sześć. I o dziwo jedynym wygrywającym ruchem jest tutaj król bije G cztery. Tak na oko wydawało mi się, że król F cztery też powinno wygrywać. No ale nieważne, król bije G cztery, król E pięć jeszcze zagrałem, żeby król nie mógł od razu podejść do mojego piona z linii E, ale stwierdziłem, że przeciwnik zagra F cztery z szachem, ja sobie zbiję w przelocie, no i wolny pion to nie ma co ze mnie zbierać. Jednak w partii nastąpiło H cztery, no to aktywność króla jest istotna, no to król D cztery, albo pójdę po tego piona, albo może skonsumuję tamte dwa. I król H pięć nastąpiło, co też mnie zdziwiło. Nie spodziewałem się, że w tą stronę <laughs> można iść tym królem. Myślałem bardziej o król F cztery, albo że pion po prostu ruszy. Król H pięć, król C pięć, bicie, odbicie, król G sześć, król C cztery i H pięć. No i tu sobie policzyłem, że B pięć nic mi nie daje, bo przeciwnik jest dużo szybszy. Co ciekawe, po partii koleżanka się mnie spytała, czemu nie szedłem pionem, no, no to ja stwierdziłem, no przeciwnik byłby szybszy. Na co mój przeciwnik I M stwierdził, że doszlibyśmy w tym samym momencie i mielibyśmy hetmany, co zgłupiałem, no ale tu jak widać nie doszlibyśmy w tym samym momencie. No spoko, zdarza się. Więc zagrałem król C trzy i skubnąłem te dwa pionki, wiedząc, że to i tak jest przegrane. Hetman D cztery z szachem, E trzy, król podchodzi, szach, król podchodzi, szach, król podchodzi, no i mat w dwóch ruchach. I wygrał lepszy. Dzięki bardzo za oglądanie. Jak wam się podobał odcinek, łapkę w górę, subik z dzwoneczkiem. Zapraszam na poprzedni odcinek. Sekcja komentarzy jest dla was, na wszystko odpiszę i elo!